I mówi się, właściwie to się mówi tak. Matka, mama, mamusia, matuchna, mateczka. O,
Ojejku, mam naprawdę dużo.
ale takie, Jezus, to wstyd.
No ja nie wiem, no a może pani coś wymyśli? No nie wiem.
Nowoczesny jakiś. Coś to wie, śpiewa i tańczy. Wiocha, total. To on jest królem, to królowie tam mieszkają w tej Grecji. Mają swój jacht, statek. Matka może być burdel ta, burdel mama. O, to jest burdel mama.
Też matka, nie?
Mhm. Nagania.
A skąd się wzięło takie pojęcie burdel mama?
Z burdelu.
No a mama?
Mama z burdelu.
No ale co ma wspólnego mama z burdelem?
Musi być opiekunka. Opiekunka burdelowa nazywa się matka burdelowa. Burdel mama. To jest opiekunka. Yy, dziewczynek do towarzystwa. Gdzie taki wierszyk wysłać? To śmiech!
Ja wiem.
Do przedszkola.
No ja niestety innych wierszy nie mam.
A jakiś inny pan jeszcze ma?
Mm, To dla mamy, tak?
No przecież dla mamy, nie dla taty.
Dobrze, ja tylko się upewniam. Z okazji Dnia Matki pragnę wysłać kwiatki, bo ty jesteś słonkiem e, na moim niebie i ty liczysz się, e, i ty i nie liczy się nic prócz ciebie. Na przykład coś takiego.
Przedszkola, dla przedszkolaków. A ojciec kim jest?
Dla matki?
Tak.
Ojcem.
<laughs> A jeszcze, a bliżej?
Bratem?
<laughs> No. A jeszcze bliżej? Kurwa?
Ko- kochankiem.
A, a jeszcze?
No to już nie wiem kim.
No, kim może być? Ojciec dla matki. No, czym? Kim? Czym? Z kim? O czym wołać o? <laughs> No. <laughs> No.
No to?
No to co? <laughs> To wio. No. Jazda jest jak chuj. No. Jak przedszkolak.
No ja nic innego nie mam.
Nie, wszystkie takie śmieszne są?
No, wszyscy...
A jakiś poważny pani ma?
Poważny, tak? No...
Nic z poezji nie ma, naprawdę.
Mam cały czas, tylko coś przerywa, słabo panią słyszę i dlatego.
Memento mori.
Nie mam nic takiego same, mam po prostu e, wierszyki takie, jak pani czytałam, takiego typu.
Dla y, wujek, czym jest wujek, kim jest wujek? Dla dziadka. No.
Kurwa, wujek dla dziadka kim jest? No jak to mocny jesteś.
No wujkiem, no.
Czyim wujkiem? Dziadka?
Dziadka.
A dziadek dla wujka?
No dziadkiem.
<laughs> Kim jest wujek dla dziadka? Blah.
Wujek dla dziadka jest wujkiem.
Tak. A dziadek dla wujka?
Też jest wujkiem. Tylko problem?
Dziadek dla wujka kim jest dziadek?
Dziadkiem.
Dziadkiem? Ale teraz yy, wujek z, z jakiej strony jest? Od dziadka czy od babki? <laughs>
Moment.
No, sorry, no.
No ja wiem, innych nie oferujemy. No, tylko takie może pani od siebie coś dodać.
Mhm. A jakbym tak chciała ze sto kwiatów na przykład zamówić?
Ze sto kwiatów. Sekundkę, momencik.
No masz. Podnieciłaś. O, masz. Kurwa. Ja pierdolę. Kochana mamo. Pocałuj mnie w dynamo.
Czy babka może być siostrą swojej córki?
Co? Babka? Może. Może być siostrą twojej córki.
No, babka może być siostrą swojej córki?
Zaraz, zaraz, jeszcze raz. Babka czy może...
Czy babka może być siostrą swojej córki?
No. Nie. W życiu Indiana. Jak swojej córki, siostra babki, co ty?
Nie, babka.
Babka nie może być. Babka może być siostrą babki.
Której?
Swojej babki. Matki, swojej matki.
Siostrą?
<laughs> Nie, babcia.
Taki rodzinny odcinek dzisiaj będzie. <laughs>
Babcia może być siostrą swojej siostry.